2015 rok. Dotyczyło to sołectwa Bierkowo. Ale wtedy, proszę Państwa, trochę w innym stylu, bardziej cywilizowanym to było przeprowadzone. Dlatego, że wtedy już wiedzieliśmy o projekcie tej uchwały. Ja miałam możliwość wystąpienia przed Radą Miasta i wtedy Rada Miasta odrzuciła projekt prezydencki. Wtedy prezydentem Słupska był pan Biedroń. Ja to na każdym zebraniu powtarzam i przy każdej okazji. I chociaż miał na tyle klasy, że zadzwonił do mnie, powiedział: Basia, jest taki projekt, zapraszam cię na kawę, ja się pod tym projektem podpisuję. Wiem, że będziecie się bronić. I broniliśmy się i przed Radą Miasta obroniliśmy ten pomysł. To jest tak jak ta nasza strefa gospodarcza w Głobinie czy właśnie w Płaszewku, bo z tego są pieniądze właśnie na budowę dróg, chodników, na oświatę, na przedszkola, na żłobki. Przez kilka lat Państwo musieliście czekać. Przykładem jest to nasze osiedle. Ile lat czekaliście Państwo na porządne drogi? Ale tłumaczyliśmy, tak? Inwestujemy w te inwestycje, w te działania, które będą nam generować dochód. Mówimy o miasto tu wytyka nam, że jesteśmy zadłużeni. Tak, zaciągamy zobowiązania. Zaciągnęliśmy zobowiązania właśnie w ramach partnerstwa publiczno-prywatnego, żeby wybudować naszym mieszkańcom całe osiedle w Bydlinie i całe osiedle w Krępie. Bo zależało mi bardzo na tym, żeby komfort życia państwa w bardzo krótkim czasie się poprawił.
Wczoraj byłem na spotkaniu w Strzelinie, wsłuchiwałem się, rozmawiałem, był pan Goliński i sekretarz miasta pan Kobus.
Są dzisiaj.
Są dzisiaj. W pełnej euforii. My wspomagamy.
Boją się wejść. Jesteśmy, będziemy odpowiadali za chwilkę. Już moment.
W pełnej euforii. My wspomagamy kulturę, my wspomagamy teatr. Sprawdziłem dzisiaj informację. Słupski teatr ma najniższe wspomaganie przez miasto w całej Polsce. Wójt Pcimia bardziej wspomaga swój teatr niż rajcowie miasta Słupska. Zasada w tym mieście, pracuję z tym miastem od lat, zasada w tym mieście jest jedna. Jak mówię, że płacę, to mówię. I taka jest sytuacja. Proszę Państwa, moje zdanie, krótkie, żeby już więcej nie marudzić. Ręce precz. Panowie, ręce precz od gminy. Jeżeli macie odrobinę odwagi,
Bo widzi pan, w czym jest problem? Nie macie żadnych argumentów. A rozmowa, jeżeli są argumenty wymieniane, możemy podyskutować. Ale to, co wy robicie pod osłoną nocy, jest to naprawdę niefajne. Nazwałbym to inaczej, ale nie wypada. Jest to naprawdę niefajne. I pani wójt, która całe serce, swoją pracę, a mam przyjemność i pracowałem z panem Chmielem, z panią Barbarą, jesteśmy naprawdę kupę lat, że tak powiem, w pracy, ze wszystkimi problemami zawsze, czy Krępa, czy tutaj stowarzyszenie, zawsze i nigdy nie zostaliśmy odpuszczeni. A ja wiem, jak w mieście wygląda. I powiem szczerze, jestem bardzo rozczarowany, bo panią Krystynę Danielewską też jako absolwent Ogólniaka znam bardzo dobrze. Ogromny szacunek dla niej. Mam naprawdę dla niej, jeżeli zrobiła to w taki sposób, za jej zgodą, to jest to po prostu haniebne. Tak się po prostu nie postępuje. Większość z Państwa też przyjechała tutaj mieszkać. Mówię teraz o Krępie. Przyjechała mieszkać, wyprowadziliście się ze Słupska, wyprowadziliście się po to, żeby znowu być w Słupsku? No właśnie, panowie, słyszycie to? No mam nadzieję, że tak. To, co robi pani wójt, pani Barbara, to jest ogromny szacunek. Takiego włodarza życzyłbym miastu. Nie mówię, że pani Danielewska jest złym włodarzem, ale niestety obciążenia, które ciągną się latami i będą się ciągnęły. Będą się ciągnęły. A to, że wy chcecie teraz jak gdyby zawłaszczyć tymi naszymi ziemiami, jest, tak jak pani Barbara powiedziała, w jeden, jedyny cel ma. Wszyscy panowie wiecie jaki. Dokładnie tak, dokładnie tak. Tu chodzi o kasę.
Pytałeś o to, że Krępa jest oddalona od miasta, tak? A Kobylnica jest praktycznie centymetr od miasta. Okej. Morena w Gdańsku. Jest kawałek od Gdańska. Wszystkie miasta, które się łączą, które poszerzają swoje granice, to nie ma znaczenia, czy to jest 2 kilometry, czy to jest 3, czy osiedle jest dalej, czy jest bliżej.
Łukaszu, przepraszam, ale ja doprecyzuję.
To nie ma znaczenia.
Rada Miasta Słupska, podejmując tę decyzję, zrobiła to w pełni świadomie, znając opracowanie tej komisji, która prowadziła to, badała, liczyła. Pytam dlatego, że pani wójt, mogę się mylić, ale ja nie spotkałem w moich rękach korespondencji, żeby mnie ktoś o coś pytał. Teraz oczywiście w ramach informacji publicznej, ale przed rokiem 22, żeby mnie ktoś pytał o coś konkretnego, jeżeli chodzi o dane finansowe i inne rzeczy związane z gminą Słupsk, chyba że bazowaliście tylko na danych statystycznych.
Słuchajcie, bo wy uważacie, że to jest zamach na kasę. Dobrze, mówicie, że uciekliście, wyprowadziliście się z miasta, bo tam było źle, ale byliście tam w mieście, wy wybieraliście tą władzę. Wy wybieraliście tam władzę, która tam była i przez którą uciekliście z miasta.
Wypodzinami są Państwa propozycje, bo nie macie Panowie żadnego ani Państwo pomysłu na to, co z tym zrobić. Jakiś plan działania gdzieś tam się może pojawia. Ja myślę, że Panowie przyjeżdżacie tutaj tylko generalnie po to, żeby posłuchać, jakie są tak naprawdę trudności, kłopoty życia codziennego i z czym przyjdzie Wam się zmierzyć, bo nie jesteście tego świadomi. Bo proszę mi też wytłumaczyć, pytają mnie rodzice. Hipotetycznie przejmujecie Państwo Krępę Słupską. Dobrze, ale ja mówię hipotetycznie. I mamy problem dzieci dojeżdżających do szkoły w Gubinie. Jak pan sobie wyobraża, pół klasy gminnej, pół miejskiej, pół dowożonej, pół nie, pół z obiadami, z dopłatami, pół nie, pół jeździ na basen, pół nie jeździ, pół chodzi na łyżwy gminne, pół nie chodzi. Czy będziecie panowie dzielić klasy? Jeszcze nie skończyłam. Pewnie wszyscy Państwo wiedzą, że nie będzie Funduszu Sołeckiego, bo zostanie zastąpiony, uwaga, budżetem obywatelskim. Każdy wie, jak to się odbywa. I to nie będzie tak jak u nas, że przychodzą wszyscy na zebranie, zgłaszają swoje propozycje i tak naprawdę dostają takie rzeczy od ręki, tak można powiedzieć. Nie będzie też tak, że ktoś z Państwa dzwoni do radnego swojego i prosi go o pomoc albo do sołtysa, bo odzewu nie będzie. U nas sprawy dziury w drodze, oświetlenia lub inne takie załatwia się, proszę pana, na telefon. W ciągu kilku chwil. Owszem, są rzeczy złe, dobre, tak jak wszędzie, ale skoro my wybraliśmy sobie to miejsce na ziemi i w takiej sytuacji, nawet jeżeli na co dzień się trochę różnimy, bo każdy się różni, nigdzie nie ma ideałów, nigdy w życiu, i to wszyscy razem mówimy panom zgodnie, nikt z nas nie odda nawet jednego źdźbła trawy, które tutaj rośnie, bo my wszyscy na to pracujemy i pracować będziemy do końca życia. Dziękuję, to wszystko.